Siemanko wszystkim, z tej strony Miigao, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie trochę o darmowych nagrodach, które pojawiły się po przedwczorajszej aktualizacji wraz z darmowym skinem. To znaczy, że w dzisiejszym odcinku głównie porozmawiamy sobie trochę na temat darmowego skina dla dosłownie wszystkich graczy, który pojawił się po przedwczorajszej aktualizacji Halloweenowej 22.20 oraz dodatkowo przedstawię wam kilka kolejnych darmowych nagród, które gracze będą mogli zdobyć całkowicie za darmo. No a wy przed startem tego filmu nie zapomnijcie wpisać kodziku Miigao2, tak jak te dwa kozaki na ekranie. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów na kanale, no i strzelcie tą łapkę w górę, a na pewno nie pożałujecie, no a my przejdźmy już do głównego tematu tego filmu na kanale. A więc jak sami dobrze wszyscy wiecie, dokładnie w ostatni wtorek do gry Fortnite została wprowadzona kolejna wielka halloweenowa aktualizacja, która do gry wprowadziła naprawdę ogrom przeróżnych ciekawych zmian oraz oczywiście nowości. Sama aktualizacja w grze miała oznaczenie 22.20, a zawartość, jaką gracze musieli pobrać, wynosiła około od 3 do 4 GB, ale nic dziwnego, ponieważ tak jak wspomniałem wam wcześniej, była to aktualizacja eventu, który dodał do gry mnóstwo ciekawych zmian. Gracze od jej startu mogą zobaczyć na wyspie mnóstwo ciekawych zmian i nowości w postaci nowych dekoracji na wyspie, nowych mrocznych miejscówek, specjalnych trybów, dodatkowych bossów, no i oczywiście mitycznych przedmiotów wraz z pełną listą darmowych nagród. No a my dzisiaj w głównej mierze zajmiemy się wszystkimi darmowymi nagrodami, które pojawiły się zaraz po starcie nowej aktualizacji halloweenowej, czyli darmowy skin dla graczy, wydarzenie na stronie od Fortnite'a z nagrodami oraz na koniec dodatkowe zadania, które pojawiły się w grze i są to zadania Koszmarów Czar 2022. Osoby, które jeszcze nie wiedzą, to po starcie nowej aktualizacji w plikach gry pojawiły się darmowe nagrody, które gracze mogli i mogą zdobyć podczas wydarzenia Koszmarów Czar, no ale poza nimi w plikach gry są jeszcze inne, o wiele ciekawsze zadania. Tym razem jednak są to specjalne zadania na odblokowanie darmowego halloweenowego skina do gry wraz z dodatkowym plecakiem do całego tego zestawu i ekranem wczytywania, a wszystkie te przedmioty, które będziecie mogli zdobyć, macie teraz w tle tego oto filmu. Jak widać, przedmioty te nie są jakimiś nowymi przedmiotami, ponieważ sama skórka jest już dostępna w grze, a bardziej to w sklepie z przedmiotami za V-dolce i mowa tutaj dokładnie o tym skinie, a jego druga wersja będzie właśnie za darmo. No i jak się okazuje, same przedmioty teoretycznie miały zostać wprowadzone do gry zaraz po starcie tej aktualizacji 22.20, bo w plikach gry są już odszyfrowane wszystkie te przedmioty i zadania, a w momencie, w którym nagrywam dla was ten odcinek, nadal nie ma ich w grze. Jednakże nie wykluczam tutaj opcji, że wraz z wypuszczeniem tego filmu na YouTube'a, a nawet już może w środę, bo film, który dzisiaj widzicie, nagrywam w środę, pojawił się ten skin do odebrania za darmo, ale i tak jego odblokowanie nie będzie takie proste, jak może się nam wszystkim wydawać. Ponieważ o tyle, co trzeba zrobić trzy specjalne zadania, żeby odblokować tego skina, to same zadania każą nam kolejno wbić 10 poziomów karnetu bojowego, drugie z nich 25 stopni karnetu bojowego, no i ostatnie zadanie na skina 50 stopni karnetu bojowego. I żeby tutaj ktoś nie pomyślał, nie chodzi tutaj o wasz poziom od startu sezonu czwartego, tylko dopiero od momentu, w którym ten skin zostanie dodany do gry, czyli jeżeli skórka trafi do gry teraz, a wy macie 100. poziom karnetu, to żeby ją dostać, musicie zdobyć 150 poziom. No i tak tyczy się to oczywiście każdego innego poziomu, czyli jak macie przykładowo 200 Poziom musicie osiągnąć 250 poziom i tak dalej. I najgorzej obecnie mają te osoby, które jakiś czas temu wykorzystywały błąd na poziom i teraz wbiły one 600, a nawet i 700 poziom konta. Te osoby, żeby zdobyć tego skina, będą musiały się naprawdę bardzo mocno przyłożyć, ponieważ sama skórka nie będzie do odblokowania przez nie wiadomo ile, ale niestety nie wiemy nawet, ile będzie czasu na to, żeby ją odebrać bezpośrednio w grze. Nie wydaje mi się, aby sam skin był do zdobycia do zakończenia wydarzenia halloweenowego, ponieważ 50 poziomów karnetu bojowego nie jest tak łatwo wbić, a samo wydarzenie trwa do 1 listopada i gracze mieliby raptem 11 dni, żeby osiągnąć dodatkowe 50 stopni obecnego karnetu bojowego. Jest to średnio 5 lub 6 stopni karnetu bojowego jednego dnia, tak żeby mieć 100% pewność, że otrzymacie skina, więc wydaje mi się, że czas na jego odebranie, a bardziej to czas na wykonanie wszystkich zadań na pewno będzie większy, jak nie nawet do zakończenia obecnego sezonu czwartego w tym rozdziale trzecim. Nieraz była taka sytuacja, że jak pojawiało się coś w grze za darmo z wyzwań i trwało długo, twórcy gry przeciągali czas do zakończenia sezonu, a niektóre rzeczy można było nawet i dłużej zdobyć, tak więc w tym wypadku najmniej martwcie się o czas na wykonanie wszystkich tych zadań. Bardziej ważny jest sam fakt tego, że trzeba osiągnąć 50 stopień karnetu bojowego, co nadal w obecnym momencie będzie wymagało od nas wbijania minimum jednego poziomu do końca sezonu, ponieważ sezon czwarty kończy się za dokładnie 45 dni. Tak czy inaczej, bardziej prawdopodobne jest to, że czas na zdobycie tego skina będzie wydłużony aż do zakończenia tego sezonu czwartego i miejmy nadzieję, że same przedmioty w ogóle pojawią się w grze, bo tak jak mówiłem, nadal nie zostały one dodane do Fortnite'a. Jest to trochę dziwne, bo tak jak sam widziałem, wszystkie te rzeczy są już w tym temacie gotowe, czyli znamy przedmioty kosmetyczne, jakie gracze będą mogli zdobyć, wiemy, jakie będą zadania, żeby odblokować te przedmioty oraz wiemy też, ile tego wszystkiego będzie razem, a twórcy gry nadal nie dodali tych wyzwań bezpośrednio do gry. Jeżeli sama skórka jest dostępna do odebrania w grze, to informacje o tym dostaniecie w przypiętym komentarzu pod tym oto filmem. Jeżeli jednak jeszcze się ona nie pojawiła, to również będzie tam informacja na ten temat, tak więc sprawdzajcie sobie tamto miejsce cały czas na bieżąco. Jeżeli nagle skin ten zostanie udostępniony do zdobycia w grze, w przypiętym komentarzu pod tym filmem dam wam znać, a dodam tutaj jeszcze, że niby niektóre osoby nie pomyślały, że do wygrania jest dodatkowa edycja stylu dla skina, który jest w grze i jest to oczywiście osobna skórka. No w sensie, żeby tutaj ktoś mnie źle nie zrozumiał, do wygrania jest darmowy skin, który jest osobnym skinem niż ten, co trafia do sklepu z przedmiotami, więc żeby zdobyć tego darmowego skina, nie trzeba mieć zakupionego tego skina w wersji zwykłej, która pojawia się w sklepie z przedmiotami. Co więcej, sam skin chromowej dyni będzie również specjalnym NPC-tem na wyspie, do którego będzie można podejść i porozmawiać, a wszystkie dialogi rozmów, które są dostępne przy właśnie tej postaci, macie teraz w tle tego oto filmu. No i tak, nie wiemy jeszcze też, gdzie dokładnie pojawi się ten NPC na wyspie, o ile już się nie pojawił w grze i jeżeli trafiło już do gry, to ten temat również zostanie zaktualizowany w przypiętym komentarzu, tak jak ten poprzedni temat, o którym wspomniałem wam chwilkę wcześniej. A i jak coś, to jeżeli sama skórka trafi do gry jako darmowy skin za wyzwania, to na pewno później będzie dostępna do zakupu w sklepie z przedmiotami, tak jak każdy darmowy skin, który do tej pory został wydany dla graczy w postaci dodatkowych wyzwań, które są w grze. Jak już jesteśmy tutaj przy temacie darmowych nagród, to chciałbym przypomnieć, że w grze są jeszcze dodatkowe zadania poza tymi na skina i poza halloweenowymi koszmarów czar, które można odebrać na specjalnej stronie od Fortnite'a i wykonać oczywiście w grze. Jest to dokładnie te wydarzenie, które możecie zobaczyć w tle i chodzi w nim o to, że musicie wejść w link w opisie, zarejestrować się tam za pomocą waszego konta Fortnite i wykonywać różne zadania w grze, które pojawiają się właśnie w tamtym miejscu.
Link do tego wydarzenia zostawiam wam w opisie tego filmu i jeżeli ktoś będzie chciał sobie je zrobić, to polecam, bo same nagrody nigdy nie będą do zdobycia w sklepie z przedmiotami, więc jak ktoś zbiera przedmioty, to naprawdę warto to zrobić. Co do samych nagród, jakie można tam zdobyć, to jest to nic innego jak malowanie do broni, 20 tysięcy dodatkowego poziomu oraz dwie ostatnie nagrody i kolejna jest to nowa emotka rzucona dla graczy oraz dodatkowe graffiti, które możecie tam zdobyć. Takie przedmioty możecie otrzymać za darmo w tym drugim wydarzeniu, tak więc jak widać warto, bo tak jak już mówiłem, później nie będzie dało się ich zdobyć, a ostatnimi nagrodami po tej aktualizacji halloweenowej to standardowe wyzwania Koszmarów Czar 2022. Za te zadania gracze są w stanie otrzymać darmowy chromowy kilof wraz z chromowym plecakiem oraz lotnią chromową, a wszystkie te przedmioty macie teraz w tle i można je zdobyć za wykonanie kilku prostych zadań bezpośrednio w Fortnite. Jak widać, po tej aktualizacji w grze pojawiło się dość sporo darmowych nagród, jak nie nawet najwięcej nagród po jednej aktualizacji w całym tym rozdziale trzecim, tak więc jeżeli nie macie żadnych przedmiotów na koncie, to polecam wejść teraz do gry, bo naprawdę warto. Raczej wątpię, żeby w tym sezonie czwartym była jakaś większa aktualizacja niż ta, która była w ostatni wtorek, przy czym kolejne takie wydarzenie, w którym gracze będą mogli zdobyć mnóstwo darmowych nagród, będzie za mniej więcej 2 miesiące lub trochę mniej. Chodzi mi tutaj dokładniej o wydarzenie świąteczne, które co ciekawe jest już coraz to bliżej trafienia do gry, a ten temat rozwiniemy sobie bardziej dopiero po starcie nowego sezonu 5 w tym rozdziale, bądź nowego rozdziału czwartego w sezonie pierwszym. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej trafi on do większego grona odbiorców. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów na kanale Miigao. No i pamiętajcie o kodziku Miigao 2, tak jak te dwa kozaki, które pojawiły się na samym początku tego filmu na kanale. No i co? To chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tym darmowym skinie, który pojawił się po ostatniej halloweenowej aktualizacji i czy wy będziecie próbować go zdobyć, gdy trafi do gry. A ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny 21. Yo!